Badanie chorego według schematu A B C D E. Ocena pacjenta według schematu A B C D E umożliwia szybkie wykrycie stanów zagrożenia zatrzymaniem krążenia oraz podjęcie właściwych decyzji terapeutycznych na tej podstawie. A. Airway. Drogi oddechowe. Ocena drożności dróg oddechowych. Jeżeli pacjent jest przytomny i odpowiada logicznie na pytania, świadczy to o zachowanym wydolnym oddechu i właściwej perfuzji mózgowej. U pacjentów o ograniczonej świadomości może wystąpić niedrożność dróg oddechowych lub też niewydolność oddechowa mogła doprowadzić do upośledzenia stanu świadomości. Zwrócenie uwagi na wszystkie odgłosy słyszalne podczas oddychania, pracę dodatkowych mięśni oddechowych, przyjmowaną przez niego spontanicznie pozycję. Działania. Rękoczyny udrażniające drogi oddechowe i zabezpieczenie przyrządowe dróg oddechowych. B. Breathing. Oddychanie. Ocena oddechu. Patrz, słuchaj, wyczuj. Należy policzyć liczbę oddechów, ocenić ich głębokość, tor oddechowy oraz ocenić ruchomość klatki piersiowej i symetrię ruchów. Zwrócenie uwagi na kolor skóry, sinica, jej wilgotność, wypełnienie żył szyjnych, dodatkowe dźwięki oddechowe, bulgotanie, stridor, świsty, położenie tchawicy we wcięciu mostka. Badanie palpacyjne klatki piersiowej pod kątem odmy podskórnej, złamania żeber, osłuchiwanie pól płucnych, opukiwanie, podłączenie pulsoksymetru i zanotowanie wyniku saturacji tlenu. Działania: tlenoterapia, wspomaganie oddechu lub oddech zastępczy. C. Circulation. Krążenie. Ocena koloru skóry, sinica, bladość, marmurkowanie, jej ocieplenie oraz ocena nawrotu kapilarnego, wypełnienie bądź zapadnięcie żył szyjnych. Równoczesna ocena tętna na tętnicy obwodowej i dużej, obecność, częstość, miarowość, symetria i wypełnienie. Pomiar ciśnienia tętniczego, osłuchanie tonów serca, głośność, dźwięki dodatkowe, ocena zgodności tonów serca z tętnem. Poszukiwanie cech ewentualnego krwawienia zewnętrznego lub wewnętrznego. Ocena i monitorowanie diurezy, wprowadzenie cewnika do pęcherza moczowego. Działania: uzyskanie dostępu donaczyniowego, pobranie krwi do badań, podanie płynów, jeśli jest to konieczne, monitorowanie E K G, wykonanie dwunastoodprowadzeniowego E K G. D. Disability. Ocena zaburzeń świadomości. Wykluczenie i leczenie zaburzeń w zakresie A B C. Ocena stanu świadomości za pomocą skali A V P U lub G C S. Ocena wielkości źrenic, ich symetrii i reakcji na światło. Ocena poziomu glikemii.
Ewentualna szybka ocena stanu neurologicznego, symetrii czucia i ruchomości w kończynach. E. Exposure. Ekspozycja pacjenta. Odsłonięcie i zbadanie innych obszarów ciała. Palpacyjna ocena jamy brzusznej. Tkliwość, bolesność, objawy otrzewnowe, perystaltyka. Obecność tętna na tętnicach pachwinowych. Symetria. Ocena kończyn, obrzęki, żylaki, zmiany pozakrzepowe.